Jak to mówią, za darmo to uczciwa cena. Jeśli ten Pokémon jest jak na srebrnej tacy, za darmo lub prawie za darmo, do zgarnięcia sobie w wariancie Shiny, przy okazji jest to nowy Pokémon, przy okazji taki fajny, lubiany, to czemu miałbym z tego nie skorzystać, moi drodzy? Od razu na wstępie odcinka życzę Wam wesołych, rodzinnych, spokojnych świąt. Jakbym miał wybrać top dziesięć Pokémonów Świętego Mikołaja, no to Wyrdeer na pewno byłby w tej dziesiątce. A właściwie to nawet robię taki świąteczny odcinek. <laughs> Myślę, że wleci na kanał Wigilię. Trade Day'e niby to jest takie powtarzalne, słuchajcie, ale z drugiej strony fajne jest to, że w ostatnim czasie rzeczywiście to są nowe Pokémony, których wcześniej nie było w grze i od razu masz niemalże gwarancję zdobycia Shiny, jeśli rzeczywiście się postarasz, jeśli rzeczywiście włożysz ten minimalny wysiłek zrobienia tych około dziesięciu rajdów, no to wtedy szanse, że złapiesz tego Pokémona są bardzo, bardzo wysokie. Wiadomo, że czasem trzeba też trochę wspomóc się zielonymi raid passami, tak, bo te pięć darmowych może nie wystarczyć. Dzisiaj mam też, słuchajcie, do nadrobienia sporo teraz jest y, takich researchy czasowych i nie tylko czasowych z tych ostatnich eventów świątecznych, na których jeszcze za dużo nie zdążyłem pograć. Także mam dużo do zrobienia, a niewiele czasu, bo jutro już Wigilia, potem święta, nie będzie czasu za dużo grać w poksy. Także jak pierwszy będzie shiny, to nawet nie będę płakał. dziesięć tysięcy expa ładnie. Może i odpalę, słuchajcie, Lucky'ego, jak będę w miejscu, gdzie jest więcej gęściej. No nie jest to shiny, ale wygląda naprawdę, słuchajcie, majestatycznie. No zobaczcie, ta taka grzywa, nie? Wyglądająca jak broda, te takie poroże i wielki, kulfoniasty, czerwony nos, a jakie wielkie kółko. W ogóle to jest chyba jeden z największych Pokemonów, takich podchodzących najbliżej do naszej kamery jakby, jakie widziałem w tej grze, aż muszę to jeszcze raz zobaczyć. No rusz się, kolego. No on prawie nam w twarz wchodzi tym swoim nochalem. E, wow, wpis w Pokédexie w ogóle. O, dzięki w ogóle za pięć Pokemonów z regionu Hisui, spoko. Chciałem powiedzieć o tym tle, że ono jest takie mało świąteczne, nie? Takie, zobaczcie, tam w tle jakieś plamy w ogóle śniegu. Jest taki fanart, gdzie gracze sobie wyobrażali, jak takie coś powinno wyglądać, takie ozdoby właśnie świąteczne na mapce w grze, ale Niantic no nie poszedł tą drogą, poszedł drogą lenistwa, no nie, nie, to nawet to, to celowo musiało być zrobione tak po prostu brzydko. Może chcieli uniknąć właśnie nawiązywania do jakichś elementów świątecznych, bo to tylko jedna religia obchodzi te święta, chociaż to bez sensu, bo przecież mamy tyle różnych tam ubranek ze wstążkami i tak dalej, gdzie w jasny sposób jest oczywiste, że to jest świąteczny ubiór. Ja a propos takich świątecznych ubiorów i, i tak dalej, teraz ktoś mi napisze w komentarzach, że jestem hipokrytą, słuchajcie, bo zaraz pokażę, że mam ten research za dwanaście złotych i ten za trzydzieści złotych, czyli razem czterdzieści dwa złote. Mówiłem na filmie, że tego nie opłaca się kupować. Czemu to posiadam? Kolega mi kupił, a kolega jest obywatelem Turcji, nazywa się Al Jarl Ibn Pogromca i generalnie to nie jest wielką tajemnicą, myślę, że każdy już o tym wie, że w różnych krajach ceny różnych na przykład biletów czy pokecoinów są różne i w Turcji za ten bilet za trzydzieści złotych plus ten za dwanaście łącznie płaci się jedenaście złotych za oba te bilety razem, czyli jedną czwartą ceny. Stwierdziłem, że za jedenaście złotych to jeszcze okej, to jeszcze okej. Także chyba możemy już się ubrać w inną stylówę, to jeszcze ta stylowa nawiązująca do gry. Sami wiecie jakiej. Dobra, jakoś te pokecoiny bardzo mnie nie bolą. Buty w sumie też mi się podobają. I rękawiczki, kurczę, w końcu jakieś ciepłe rękawiczki. O i taki butach to można grać w zimę, dobra. Ale skarpety są w komplecie w ogóle, lol, zobaczcie, no. Nie, nie wiem, czy ktoś tu jest takim boomerem jeszcze jak ja, żeby pamiętać taki serial Świat według Bundych. Tam właśnie chyba w jednym odcinku Al Bundy Miał taki wynalazek, że stworzył buty z, od razu ze skarpetkami w środku. <laughs> Dziedzictwo Alabandy, słuchajcie, dalej żyje w Pokémon Go. To jest takie wygodne, słuchaj, nie musisz skarpetek ubierać, tylko wszt, od razu syrę tam wstawiasz i masz dwa w jednym. Genialne. Także tak to jest, moi drodzy, że różne kraje mają różne ceny. No nie jest to sprawiedliwe, ale nic w życiu nie jest sprawiedliwe. Pamiętajcie, że na przykład my nie mamy wcale najgorzej na świecie. O, fajnie jak te, te spodnie przenikają przez buty. Nie ma to jak wydać pieniądze na dobrze zrobioną grafikę. Dobra, w czym mi będzie mega ciepło? Jest tak, słuchajcie, zimno. W ogóle czuję się jak w Robloxie, ty. Teraz się zmieniłem, że to jest bez kitu sklep Robloxa po prostu. Ja, już tyle tego jest nawalone, słuchajcie. O, tam była, słuchajcie, była, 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 była. Jest, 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 jest. Miałem to w zeszłym roku, jest. Od razu lepiej. Już mi nie jest zimno, jak patrzę na swoją własną postać, chociaż kurtki brakuje, ale życie. Na ten, słuchajcie, pozę z kubeczkiem, za którą ostatecznie udało się zdobyć za równowartość siedmiu złotych, a nie trzydziestu dwóch, to któryś z tych będzie? Albo już ją odebrałem w ogóle, bo w pierwszy dzień eventu troszkę sobie pograłem chwilę. Jest herbatka! Jest flex, słuchajcie. No niestety, no trzeba mieć jakiegoś znajomego będącego obywatelem państwa tureckiego, bo oczywiście tutaj nie wolno kłamać i, i ustawiać sobie, że się tam jest mieszkańcem Turcji, jak się nie jest. No przecież wszyscy wiedzą, że święty Mikołaj patrzy i nie wolno mówić nieprawdziwych rzeczy, prawda? I nie wolno łamać regulaminu gry. To jest ważne, pamiętajcie o tym. Dobra, tu są dwa obok siebie reniferki, a my jeszcze musimy dokończyć w takim razie ten Trainer Club, nie chcę się tego robić, nie będę powiązywał konta, ale Winter Wishes byśmy mogli yy, dokończyć. W sumie jak ktoś potrzebuje tam super inkubator, wiecie, to jest chwila, moment tam powiązać konto i się jakoś nie chce robić tego, bo boję się, że ktoś mi zhakuje to konto potem i dostanie się do Pokémon Go łatwiej jakoś. Może to są nieuzasadnione obawy, ale jakby ja już jestem przyzwyczajony do tego, że korzystam z konta Google, które jest podwójnie zabezpieczone, tam numerem telefonu i tak dalej, i tak dalej, które wiem, że jakby dopóki nie będę robił nic głupiego, tak, jakoś tam ściągał plików zainfekowanych i tak dalej, to raczej, raczej tfu, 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 ale mam nadzieję, że nikt mi go nie zhakuje, więc wolałbym dalej tak dbać w miarę możliwości o bezpieczeństwo w ten sam sposób i korzystać z tej metody logowania, którą mam. Lapras. Taki bardzo, bardzo lodowy motyw, bardzo świąteczny motyw tych Pokemonków, to dobrze. Były takie odcinki świąteczne w anime Pokémon, nie? Lapras też chyba któryś tam był. Nie wiem, czy nawet nie w tym pierwszym właśnie na biegunie północnym też ktoś mnie zaprasza. Chudy! Już bijam! Chudy! Obiecuję ci, że zdążę. Chyba że nie zdążę. A, jeszcze trzeba kupić tutaj raid passy. Jest, biłem. Biłem chudy, nie martw się. Trajajo, szybko! Bo zmarnuje się exp podwójny. Nie wiem, co tak dbam o tego. Ty, piętnaście osób mają w ogóle. <laughs> Na jednego Wyrdeera. Wesoła, wesoła jakaś tam ekipka się musiała zebrać. Wiadomo, że można go solować, ale w ekipie raźniej, weselej. Natomiast na taki event jak dzisiaj nie każdy był chętny tam się zbierać na jakąś większą ekipę czy coś, no bo każdy może sobie koło siebie, koło domu gdzieś tam zbić te kilka rajdów na szybko i, i złapać shiny i iść do domu, nie? Nie jest to rajd, na którego trzeba mieć pomoc. Ale widzicie, szybciej się zbija, efektywniej, dziesięć sekund.
I po sprawie. No i dwadzieścia koła expa to już jest tak bardziej, bardziej sensownie. Ja to kiedyś lubiłem, jak były te eventy. Ja wiem, że jestem takim boomerem, teraz wspominam stare czasy Pokémon Go, bla, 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 ględzenie, ględzenie, ale było takie lato, nie wiem, czy to było lato siedemnastego roku chyba, że były aż trzy takie eventy w jedno lato, w dwa miesiące, że, że był podwójny exp za, za rajdy i jeszcze duża szansa na shiny legendy i legendy w ogóle na każdym gymie, nie? Czyli po prostu taki, wiesz, legendary raid day, nie? Ale teraz bez kitu jestem jak taki dziadek, co wspomina, no za moich czasów Pokémon Go. <laughs> siedem lat, no siedem lat, jest co wspominać, nie? Przez te wszystkie, przez ten cały czas. Jedną rękawiczkę chociaż założę. Zawsze to lepiej niż zero, nie? Na lewą rękę mogę założyć. Ja wam szczerze, to są te markowe rękawiczki Niantic w ogóle. <laughs> Dziękuję Niantic za te rękawiczki, to było już ileś lat temu mi je wysłaliście. Dalej się nie rozwaliły, więc są ok, ale już ta, to przewodzenie w tych, tych paluchach, yy, gdzie powinny przewodzić prąd, to już jest takie sobie, nie? Lewą założę, a prawą niestety to, to za dobrze nie porzucam. Yy, na pewno też jesteście ciekawi, nie no, nie wiem, czy wszyscy może, może co po niektórzy, ale to wystarczy, żeby wspomnieć o tym temacie, co tak się nie spieszę z odcinkami z ostatniego dodatku do Pokémon Scarlet Violet, finałowego, który teraz ogrywam. No, ogółem zrobiłem sobie dosłownie parę dni przerwy przede wszystkim od nagrywania, ale też nie spieszę się, bo dwunastego stycznia ma być nowy event, jakby taki ostateczny, finałowy. Ten event nazywa się Epilog w Pokémon Scarlet i Violet. I to dopiero jak się przejdzie podstawkę, pierwszy dodatek i drugi dodatek, to będzie można grać ten epilog. Także tak postaram się dokończyć te odcinki, że właśnie ukończę właśnie drugi dodatek i dosłownie parę dni później, żeby nagrać i ukończyć ten epilog. To może być ciekawe w ogóle podsumowanie całej takiej fabuły z wszystkich właśnie dodatków też. A oczywiście y, też muszę wspomnieć w tym filmie o nadchodzących eventach z Pokémon Go, a może przede wszystkim muszę o tym wspomnieć. Nie martwcie się, to też będzie event noworoczny, druga część eventu świątecznego, w ogóle eventy w styczniu, bo to też już było zapowiedziane. Przejdziemy sobie do tego na spokojnie. To jest trzeci mój Wyrd dzisiaj. W ogóle dzisiaj też jest zwiększona ilość, nie? Remote'ów, chyba na dziesięć. Zresztą mogę zobaczyć sobie zaraz w zakładce odpowiedniej. Tu by się przydało zadanie rzuć Excelenta, nie? To by było najłatwiejsze do zrobienia ever na tym Pokemonie. Teraz tak, ja jestem na online, ktoś mnie zaprasza do Skórzewa, a wbiję. Ogółem większości graczy nie polecam tak marnowania remote'ów, ale mam jeszcze bardzo, bardzo dużo Pokecoinów, także nie będę się tutaj przejmował tym. I w ogóle powiem Wam, że jest jeden bilet, z którego rzeczywiście mega, mega mocno korzystam. To jest ten, co na początku miesiąca się kupowało, że jest więcej otwieranych i wysyłanych giftów, znaczy mega mocno to jest <laughs> trochę przerysowane w moim przypadku, gdzie nie gram aż tak dużo godzin dziennie w Pokémon Go. Zawsze jakoś tak mam zimową porą, dla mnie to jest tak naturalne, że odrobinkę mniej się gra w zimie, więcej na wiosnę, a najwięcej to latem, ale staram się chociaż przez większość dni pamiętać właśnie o wysłaniu i odebraniu giftów, bo to jest mega, mega potężna mechanika. Zwłaszcza, że był precedens i jakiś czas temu był event, że był podwójny exp za dobijanie serc, czyli zamiast sto tysięcy sto pięćdziesiąt, czyli na takiego trzysta tysięcy za czwarte serce. Także, także to jest coś, co warto jednak dalej robić. Tak ostatnio parę osób mnie zagadywało gdzieś tam na prywatnych wiadomościach, Czemu nie odbieram giftów, czemu nie odbieram giftów? Także bardzo przepraszam, chciałbym naprawdę, ale mam czterysta osób i od wszystkich nie odbiorę, a ostatnio właśnie lecę od tych, co są najniżej, najmniej serduszek, żeby właśnie podobijać z nimi te, te wyższe. O, Sabrina, chyba nie zdążę na siedem sekund. Przepraszam cię, Sabrina, chciałem wbić, ale chyba nie zdążę. Ci, co grają dłużej, to pamiętają, że od paru lat jest taki event chińskiego Nowego Roku w ogóle, czyli Lunar New Year. Bywało tak, że był właśnie bonus, że zwiększona szansa na Lucky Frienda i na Lucky Trade'a. Czyli jak będzie taki bonus po prostu, to wtedy będę codziennie otwierał maksymalną ilość giftów i starał się też wysyłać do ludzi, z którymi mam już dobite te cztery serduszka. O, jest chudy, dobra, dzięki, dawaj ready, chudy. Młody chudy za niedługo w twoim mieście. Kurde, co się stało z młodym chudym? Achu, zwróć. W ogóle jak już robimy taką prywatę i takie mały update, co tam u mnie słychać, to taka mała ciekawostka. Nie opowiadam za często tam o moim życiu, bo generalnie to jest kanał o Pokemonach, a nie o mnie. Powiem wam, że moje dzieciaki tak średnio lubią na razie póki co Pokemony. Także generalnie no, moje dzieci na przykład nie oglądają moich filmów w ogóle, ale za to bardzo lubią Psi Patrol. Także tak też z myślą o nich trochę nagrałem na drugim kanale właśnie filmik z Psiego Patrolu. Już sobie obejrzeliśmy razem, podobało im się, w ogóle też gramy razem w te gry na Nintendo, Psi Patrolowe. Także tak tylko mówię, nie zdziwcie się właśnie, że na drugim kanale będzie dosłownie kilka odcineczków z Psiego Patrolu. To jest też taki mały eksperyment w sumie na moim kanale. Na drugim kanale, bo oczywiście wiadomo, że ten główny kanał nie chce tutaj robić e, jakichś innych tematów, ale drugi mam też po to, żeby właśnie czasem sobie poeksperymentować i zrobić też coś bardziej, nie wiem, dla siebie czy dla mojej rodziny. Zobaczymy, co algorytm na to. W ogóle jestem tak trochę w kropce, co zrobić z tym nowym, z tym drugim kanałem po nowym roku. Dobra, Sabrina, wtedy nie zdążyłem, także teraz muszę naprawdę wbić do siebie, sorki za to. Będzie od razu interakcja, może wbijemy lucky. O, no, dobra. Także mam taki malutki dylemat właśnie, czy bardziej z tego drugiego kanału zrobić kanał openingowy po nowym roku, tylko unboxingi właśnie czego? Zabawek? Nie wiem. Tylko skąd wziąć te zabawki? No, teoretycznie mógłbym e, brać zabawki, <laughs> które są dla moich dzieci i najpierw otwierać do filmu, najlepiej z nimi. Ale też z drugiej strony nie chcę, żeby moje dzieci były na filmach, bo ogółem dla mnie wykorzystywanie wizerunku dzieci do zarabiania pieniędzy w internecie to jest taki śliski temat. Osobiście mi się to nie podoba po prostu, bo to są osoby, które nie są jeszcze w stanie podjąć takiej poinformowanej decyzji i zrozumieć konsekwencji wszystkich też udostępniania swojego wizerunku na zawsze w internecie, bo wszystko, co jest w internecie, jest na zawsze. Także nie wiem, pożyjemy, zobaczymy teraz na topie Fortnite i... O! Ty w momencie, jak powiedziałem Fortnite, to jest chyba najdziwniejsze słowo, które powiedziałem tuż przed złapaniem Shiny w mojej historii. Nie sądziłem, że kiedyś właśnie ostatnie słowo przed spotkaniem Shiny w mojej karierze to będzie Fortnite. No spoko, spoko, co ci powiem. Chciałem powiedzieć, że na topie teraz jest Fortnite i Minecraft. Tylko to też jest śliski temat, bo właśnie jak się nagra Pokemony w Minecrafcie, to troszkę tam Pokémon Company potrafi, e, potrafi lekko sapać. No piękny jest ten majestatyczny, wspaniały, elegancki, świąteczny Mikołajowi A czemu taki zielonkawy? Trochę jak Grinch, nie? Przecież Mikołaj był czerwony, dobry, a Grinch taki zielony chciał ukraść święta. To już mogli tego Shiny zrobić czerwonego bardziej niż zielonego, bo mi się kojarzy z Grinchem. A wam? Cetoddle jeszcze złapany sobie kolejny już któryś, także możemy zrobić w sumie ewolucję do Pokédexu. Cetoddle w Cetitan. No jakie mamy ileś Pokemona z dziewiątej geny? No Frigibax w sumie już był w grze, nie? Nie wiem, czy są jeszcze oprócz tego właśnie jakieś inne, inne lodowe Pokemony nowe w dziewiątej genie. Jakiś by się pewnie znalazł. W ogóle ciekawostka o tym Pokemonie, on jest dalekim krewnym Wailorda. Cetoddle jest dalekim krewnym Wailmera, a Cetitan Wailorda, dlatego właśnie z tyłu ma taki ogon wieloryba. Z przodu trochę wygląda jak wieloryb, tylko ma właśnie ręce jak płetwy, ale ma też nogi, nie? No, także tam mamy z czapy, teraz ten Frosty Festivities z Delibirdem przepięknym, który był chyba dokładnie taki sam rok temu. Nie wiem, czy dwa lata temu też nie. Nie, żebym narzekał, jakbym złapał jego shiny wersję, więc w sumie co mam zrobić? Co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Ciach, pobratymiec naszego dzisiejszego bohatera Wyrdeera. Co ciekawe, Stantler, taka ciekawostka o nim, początkowo nie miał się kojarzyć ze świętami, tylko z takimi jeleniami, które żyją na przykład w mieście Nara albo Kyoto. Są taką atrakcją turystyczną, bo nie boją się ludzi, podchodzą do nich, żeby zjeść i jak dasz im coś do jedzenia, to one tak się kłaniają. <laughs> Nauczyły się tego od Japończyków. Eevee z czapą, elfa i następnie ty, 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 Laprasik. A, to jeszcze jest trzeci, czwarty etap, dobra, nie będziemy tutaj się pucować, tylko przejdziemy do informacji o eventach. No i słuchajcie, Winter Wonderland trwa jeszcze w niedzielę do dwudziestej, czyli w Wigilię, jak idziecie na pasterkę, to gdzieś tam wieczorem będzie się kończył mniej więcej. I na tym evencie mamy do pięciu special trade'ów dziennie, także jak widzicie się z jakimiś na przykład członkami rodziny w ogóle, którzy grają w Poksy, no to, to się bawcie, róbcie na przykład legendę za legendę, zawsze to darmowa X L-ka i zawsze może wejdzie Lucky, bo trade'y też kosztują pięćdziesiąt procent mniej dustu w tym czasie, dwa razy exp za wygrywanie rajdów. Na showcase'ie Wyrdeer, Collection Challenge na te paróweczki i Trade Challenge na tego parówkarza. On jest ekskluzywny do pojutrze, także <laughs> nie pucujcie się tam, żeby tego Psyducka, no potem on będzie po prostu w tym evencie, w drugiej części zimowego. Tak on wygląda, ja go dostałem dlatego, że właśnie mój turecki przyjaciel zgiftował mi te eventy. Można sobie jednego ewoluować, a drugiego zostawić taki, jaki jest. Jeszcze i tak go złapię sporo w tym całym part dwa eventu świątecznego. No tak wygląda ten Goldaczek. Jak byłem mały, tak lubiłem Goldaka. To był jeden naj, najbardziej, z najbardziej cool Pokemonów dla mnie, jak byłem, tak, nie wiem, ośmiolatkiem. Nadchodzące eventy, Winter Wonderland, część druga, dwudziestego piątego, no to z tym właśnie Psyduczkiem, Shiny Vanillite'em. Będzie dwa razy exp za łapanie i dwa razy Stardust. I już ten Psyduczek będzie się respił na dziko właśnie, także no już nie będzie taki ekskluzywny. pierwszego stycznia w ogóle dopiero, czyli nie w Sylwestra, a dopiero w Nowy Rok zaczyna się event Nowego Roku. W sumie nazwa na to wskazuje, więc okej. Od dziesiątej rano pierwszego stycznia jedna druga dystansu na jajkach, jedna czwarta dystansu, jeśli masz odpalony yy, widget, ale tylko na pierwsze trzy jajka w tym widgecie. Jak ktoś chce zacząć nowy rok od takiego spaceru, może ktoś będzie miał postawienie noworoczne, że zacząć więcej chodzić, no to można sobie wykluć te jajka. Tak poza tym to nie widzę jakoś yy, wielkiego tutaj bonusu, szczerze mówiąc. Debiuty Pokemonów Jigglypuff w kokardce. Komuś się to podoba, więc spoko. Oprócz tego będzie się respił ten Hoothoot co rok temu i chyba dwa lata temu i Darumaka w ogóle. W jajkach siódemkach takie poczki, w tym Pichu z czapką. Natomiast rajdy pięciogwiazdkowe będą dosyć nietypowe w tym evencie noworocznym, bo u nas w Europie będzie się respić Pheromosa wraz z Afryką, Indiami, Bliskim Wschodem, w Azji, Pacyfiku Xurkitree, w Amerykach Buzzwole. Te poczki Pheromosa, Xurkitree i Buzzwole będą do dziesiątego. A, no i ciekawostka, po raz pierwszy ever jak się kupi ten płatny research, to w nim będą nagrodą również Pokecoiny. Nie wiadomo ile, raczej pewnie niewiele. Może sto, ale nie, to było już zbyt dobre. Nie, dadzą pięćdziesiąt, dadzą pięćdziesiąt, zobaczycie. Szóstego jest Community Day na Rowleta, a potem jakieś eventy w styczniu, na które mamy na razie tylko same nazwy, więc nie chcę spekulować, co właściwie w nich będzie konkretnego. Jak poznamy szczegóły, to się dowiemy. Na razie wiemy, że szóstego stycznia zacznie się event o nazwie Lustrous Odyssey, ale co w nim będzie? Lustrous Odyssey. Lustrous to jakiś taki błyszczący, tak? Dzięki za oglądanie. Widzimy się jeszcze, myślę, że w paru filmach w tym roku, więc, więc jeszcze wszystkiego dobrego w nowym roku Wam nie życzę, bo, bo jeszcze za wcześnie. Trzymajcie się, na razie i cześć.